Widzowie, dzisiaj gramy sobie w Weird Strict Teacher y, w Robloxie. Jest to taka gra, że dziwny, surowy nauczyciel. Chodzi w tym o to, że jest to taki w sumie to, trochę horror, że musimy przetrwać, bo ja grałam w tą grę, ale na innym koncie. Musimy przetrwać ca do szóstej, do szóstej w nocy. W ogóle patrzcie, mam brata bliźniaka, tylko że <laughs> ja mam troszkę złe kolory na złą stronę, bo ja powinnam być tak jak on, a mam no, troszkę inaczej. <laughs> Ale dobrze, widzowie, idziemy na jedynki, no i po prostu będziemy się uczyć w tej szkole, no. Musimy y, jeść, pić, y, czasem chodzić do kibelka, <laughs> ale dobra. E, no, wiecie, widzowie, ja jeszcze mm, wspomnę, że jeśli film wam się spodoba, to musicie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, ponieważ chcę się dla was bardzo rozwijać. Bo oczywiście też mi to bardzo, może będzie wtedy mega miło. No a my już zaczynamy gierę. Czy siedzę z tyłu? Siedzę z ty... Co tu jest? Co, co jest grane? A, co? Ej, czemu tam jest jakiś mini bobek? Że tak powiem, pierwszy raz y, gram z takim czymś, że tam jest jakiś bobas. Tam jest jakiś bobas. Jest jakiś bobas. Co to robi bobas? Czekajcie, co to robi bobas? Co to jest? Aha, dobra. Dobra. Aha, w ogóle też to jest, y, zarabiam monety. Y, w kibelku. Tutaj się robi kupa jak coś. Że tak, że tak powiem. Dobrze, widzowie, zaczynamy. Robimy tutaj, bierze... Czemu tu się... Czemu jak gram sama, albo może dlatego, że gram pierwszy raz, no to mam jakieś w ogóle inne osoby. Znaczy mam jakieś takie różne rzeczy. Bardzo. A to co jest? To jest jakiś jumpscare? Ja pierbombie, widzowie. To mnie tak straszy, jeszcze ten mnie nastraszył tu, widzowie. E, ojoj, mm, mm. Ojoj, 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 oj. Zasada. Tutaj mamy zablokowanego też teachera, że wam pokażę oczywiście. E, biblioteka jeszcze. Tutaj tak, piwnicy mamy na pewno. Nie wiem, kto chodzi do piwnicy, albo lepiej zapytam. Kto ma w piwnicy zdjęcia uczniów? Po drugie, kto ma w piwnicy y, zepsuty, to jest chyba ser, fasolę, kto ma w, y, zepsuty, kto ma jakiś... Ja się zapytam, kto ma nóż. Nie, no nie wierzę. No, kucacki, no. Jeszcze biblioteka. No wszędzie to jest dosłownie, wszędzie. Wszystkie drzwi w ogóle trzeba przeszukać, bo tak to no. W ogóle ja sobie po, pootwieram te drzwi, żeby nie było w sumie. Będę mieć łatwiej. Nie mogę jeszcze sobie wziąć, ale to w sumie szkoda trochę. Ale dobra, chwila. Okej, dobra. Jednak ogarniam. O, mogę sobie odblokować kursor, widzicie. Tak, odblokowałam, ale ja wolę tam nie odblokowywać. Czemu ja nie mogę wziąć jednej książki, skoro jestem tylko jako ja jedyna? Jakby, Głupia ta gra. Nie mogę wziąć naprawdę jednej książki, że tylko tyle potrzebuję do życia. Ja w ogóle siedzę tutaj, więc najpierw sobie dam. Ale chociaż jestem nubkiem. Ej! Jestem nubkiem takim, jak jestem w Roblox. A może nie. Dobra, widzowie. To się potem ogarnie. Nawet sama już nie wiem, jak jest, ale dobra. Ej, dosłownie ja sobie przebiegłam tak jakby przez drzwi ale, do biblioteki, ale dobra. Walić teraz to! E, patrzcie to, patrzcie co nasz nauczyciel... Pa, nasz nauczyciel ogląda sobie jakieś filmy na komputerku, a my nie możemy. Niesprawiedliwe. E, pan nauczyciel jest bardzo, że tak powiem, niesprawiedliwy. Ale dobra, to nie moja sprawa, ja się wcale nie czepiam. Wcale, wcale. Wcale, wcale. Dobra, nie wnikajmy w, we mnie po prostu może. Tutaj i tutaj. I teraz idziemy po picie albo do kibelka. Nie wiem, chyba po... A, generator. Widzowie, najpierw trzeba generator zrobić, zapomniałam. Musimy jakoś wytrzymać gaz. Gdyby tak... Nie, może lepiej nie. <laughs> Kiedyś grałam w to z koleżanką, to był ostatni ten. E, no i mnie wywaliła. No i ona już nie przetrwała po tym. Nie była moja wina. Mogła się po prostu... Mogła to ona uważać. Mogła pierwsza wziąć tą puszkę. E, a czemu mam się uczyć? A ja się nie chcę uczyć. Pan nauczyciel mi skazał, kurde, tutaj, że mam się uczyć, a może ja nie chcę. Pan nauczyciel jest niegrzeczny. To on się powinien uczyć, a nie my. Jeszcze ogląda na tym swoim komputerku jakieś tam filmy. E, latarkę. E, czekajcie. F to latarka, okej, dobra. Mam latarkę. A czekajcie, to ja może się będę uczyć przez chwilę. No, mówię, że właśnie wybiła teraz noc. E, ja umiem tylko z latarką. E, sorry, tylko z latarą. Tylko z latarką umiem to przejść. Bo ja bez latarki nigdy tego nie przejdę, nie żartuję. Dobra. Idziemy, widzowie, przetrwać. A i widzowie! No, ja pierbombię! Widzowie! Czemu on już tak szybko idzie? On nigdy tak szybko nie szedł od razu. Ej, i nawet mi się nie pokazuje, gdzie on jest. Ojej, ja pierbombię, to będzie ciężkie, widzowie, dobra. Dobra, damy radę, jakoś to przeżyjemy. Bo widzowie, w ogóle jest też takie coś jak kubka. Yy, I kubka pokazuje nam się tutaj i wtedy musimy iść właśnie do tamtego kibelka. Ja sobie poczekam, aż nauczyciel sobie pójdzie. I się będę uczyć. Mhm, tak. A ja się chętnie pouczę. A się wody napiję. Wyliżankę sobie wezmę. Wodę jeszcze. Tak.
Jeszcze hamburgera trzeba zjeść. Zobaczcie. Dobra, zjemy sobie jeszcze. Dobra, widzowie, mamy hamburgera, idziemy. Aby teraz tylko nie przyszedł i bym miała kubkę, bo to jest najgorsza rzecz wtedy, widzowie. Jak masz kubkę i przychodzi jeszcze dodatkowo nauczyciel. Dobra, mamy wodę. E, trzeba zrobić tlen. Tada! No ja pierbombię, widzowie! Ten nauczyciel mnie chce, nie wiem co już. Ten nauczyciel mi chce na coś chyba zrobić. Naprawdę. Dobra, idzie, widzowie. Idzie, idzie, idzie. Dobra, idzie. Czekamy. Dzień dobry, proszę pana, ja się tylko uczę grzecznie. Ciekawa ta książka bardzo. Mm, ciekawe, co tutaj mają. Ciekawe, z czego są te ściany. O, papa! Duba, duba, rumba, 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 rumba. Ja widzę, wstajemy. Idziemy. Dupa. Dobra, widzowie, e, napijemy się. E, wodę weźmiemy sobie. Teraz trzeba oszczędzać, myślę, że gaz, bo tak troszkę chyba bezużytecznie go zużyłam tak szybko. Ale to dobra, no spokojnie da się przetrwać. No spokojnie da się przetrwać. Dobra, mamy hamburgera. Wody się jeszcze można napić. Nie no, kubka! Nie no, kubka! Nie no, fajnie, kubka. Kubka. Kubka! Szybko! Dobra, widzowie, udało się. A było bardzo blisko nieudania się. <laughs> Wiecie, jak to brzmi. Dobra. E, może tak sobie w ogóle właśnie o to chodziło mi z tą kubką. Dobra. Zostajemy na razie w ławeczce. Czekamy, aż nauczyciel przyjdzie. Bo tak, bo możemy i tak trzeba. E, Okej, jest druga w, w nocy, widzowie. Mm, nie wiem, dlaczego nauczyciel nas skazał na noc w szkole. Ale myślę, że raczej rodzice powinni być za to odpowiedzialni i raczej rodzice powinni nam zakazać tego, albo nakrzyczeć na niego, albo pozwać go do sądu. <gasps> To by było najlepsze. Lubicie szkołę? Możecie w sumie napisać w komentarzach, bo ja tak średnio lubię szkołę. No ale dobrze. Niestety jesteśmy skazani na szkołę. Jak to niektórzy wiedzą, wiedzą, bo ja to wiem. Jesteśmy niestety na nią skazani. Szkoła jest okrutna. <laughs> Właśnie dlaczego specjalnie robię, gram w tą grę? <laughs> Żeby wam o szkole przypomnieć. Tak, no dokładnie. Po prostu, nie no, jestem super.
Dobra, szybko! Szybko! Filiżanka wody. Siup. Zawsze jak grałam w jakiś Weird Strict, to nigdy mi nie szło, a Weird Strict Teacher to bardzo łatwy, widzowie, jest moim zdaniem. Muszę się podrapać, czekajcie. Ale moim zdaniem jest bardzo łatwy. Nie wiem, dlaczego ludzie jakby nie umieją przechodzić takich rzeczy. Bo dla mnie to jest na przykład bardzo proste, więc jakby no po prostu dla mnie to jest bardzo proste. Eee, dobra. Czekamy, aż nauczyciel pójdzie. Jest trzecia. Trzy godziny zostały. Nie, no ja bombię. Niech se nauczyciel pójdzie stąd lepiej, bo ja nie wiem. Dobra, poszedł. Poszedł, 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 poszedł. Robimy kupę. <laughs> Kupa zrobiona. Wodę mamy. To mamy. Idziemy jeszcze po jedzonko. Zawsze się na zapas bierze. Nie chcę tylko powiedzieć, że bardzo polecam w ogóle tą grę. Jeśli będziecie w nią grać, to zawsze bierzcie jedzonko na zapas. Zawsze. Tak, że tak powiem wam. Taka wskazóweczka. Jeszcze wody się napiję. I pójdę sobie jeszcze po... No, wolę to zamknąć. Wiecie, ja wolę to zamknąć. Ja wolę, żeby mi jakiś nagle jumpscare nie wyskoczył. Wiecie co? Ja zrobię teraz tlen. Kurde, co jest? A gdyby tak z tym tlenem... Dobra, dobra, nie. Nie, kupę robię. Idę na szybko kupę. Idę kupę. Idę kupę. Nie, idę kupę. Bo ja przez kupę mogę umrzeć. Że tak powiem, widzowie. Szybko! Do pierwszej lepszej ławki trzeba iść. Widzowie, taka akcja, Boże. Najpierw gaz, potem jeszcze kupka, a teraz jeszcze nauczyciel mi przyszedł. I ja bombię. O, widzę, jak wchodzi po schodkach. Dobra, poszedł już. Dobra, czwarta. Mamy jeden gaz. Jak ja to przetrwam? Nie przetrwam. Ej, dosłownie, jak ja to przetrwam? Ja tego nie przetrwam po prostu. Jakie mądre. Piękne obrazy tutaj mają. O, to chyba są uczniowie najlepsi, albo może właśnie ci najgorsi. Powinnam tam być ja. <laughs> I teraz nie żartuję. Szybko uciekamy. Ja się boję tej gry. Ja nie robię teraz tlenu, bo to nie, nie wyjdzie po prostu to. Ja wam mówię, że to nie wyjdzie. Ja pierbombie, widzowie, zjadłam se hamburgi. Może lepiej nie w sumie. Później się pójdzie po to. Jakby mnie teraz kubka dopadła, to w sumie przypał był chyba.
A może... Dobra, na razie tutaj będę, widzowie. I jak po prostu nauczyciel przyjdzie, to może stąd pójdę. E, żeby... Wiecie, dobra, nauczyciel idzie, to ja jednak wracam, widzowie, teraz. Ale nie w tej, to nie moja ławka. To nie moja ławka! O Jezu, trochę widzowie, ja nie mogę. O kurde, tlen mi się kończy, trzeba było go jednak zrobić chyba. Nie, no ja nie zdążę tlenu zrobić. Nie! Nie, no nie ma opcji. Nie no, jak ja tlenu nie zrobię, to przypał będzie. Czekam, aż on pójdzie, bo ja nie chcę tak ten, bo ja kiedyś tak umarłam. Ja kiedyś tak umarłam. No mówię, że generator trzeba zrobić, ale on... Dobra, idę. Trudno. Ja przetrwam. Ja obiecuję, że wam... Ja wam to, ja wam to obiecuję. Ja wam to obiecuję. A jak ja coś mówię... Ja bombię! Jeszcze kupa! Jeszcze kupa! Nie no, ja pierbombię. Zaraz się zdenerwuję normalnie. Już mnie ta gra denerwuje po prostu. Ale ja mam mało tlenu, ja mogę nie przetrwać w sumie, oj. Krzyks. Dobra, mamy hamburgera. I wracamy szybko! Szybko! Widzowie, ja tego nie przetrwam. Ja umrę. Ja umrę. Ja umrę. Nie no, ja umrę. Nie no, ja umrę. Ja umrę. Ja nie umrę! <laughs> Dzień dobry. Ja nie mogę. A to był przypał. Jezus, ale to był przypał. Ja! Widzowie! Ja! Nie, no ja bombię. Dobra, jemy hamburgera szybko. Kto pamięta jeszcze ten mem hamburger? Dobra, teraz po... No jeszcze kubka! Nie, no jeszcze tlen mi się kończy. Ej, szósta! Ale ja chcę kubkę zrobić. Nie, ja robię kubkę najpierw. Czemu ta kubka nie robi się? Ej, bo kubka mi się nie robi. Ej, niesprawiedliwa ta gra. Mi się chce kupę, no. Dajcie mi kupę zrobić. <gasps> Jezus, widzowie. No a kupa to co? Ja chcę kupę. Ja nie chcę jechać, ja chcę kupę. A w ogóle kto tym prowadzi? Dobra, widzowie. Kozacki odcinek. Widzimy się w następnym. Zostawcie suba i lajka, elo.